Siemaneczko, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy testować tego tutaj frajera. W tym celu zrobimy sobie nuggetsy z frytkami, bo cóż może być prostszego, prawda? Więc jedziemy z tym. No i mamy naszykowane wszystko. Pociachałem sobie kuciaka, dodałem przypraw. W przepisie nie było, nie wiem, o co chodzi. Była tylko szczypta soli do jajka. To jest przepis z tego airfryera. Co jest kurwa karygodne, przecież to był sam kurwa kurczak, bez niczego praktycznie. Dobra, pierwsza porcja prezentuje się tak. No i zobaczymy. Ustawione wszystko. Niech się dzieje. Jasny chuj. Dorzucone. Jo, startuje myśliwiec. No i tak go sobie normalnie szejkujemy. I bum. No i dobra, te się kończą. Sekundy lecą. Tu jeszcze 9 minut. Nie wiem, czy kurwa w tym przepisie to chyba trochę za dużo. Te 27 minut na frytki. Ja to zawsze w piekarniku to tak z 15 już były git. No ale zobaczymy. I tu co się stanie? Wybuchnie? To sobie teraz wyjmę. Chyba w tamtej się po prostu robi swoje. No dobra, no to to sobie wyjmuję. Tak to wygląda. To jest podobno gorące całe, dobra, to stopuję. Wyszło całkiem spoko. Idziemy degustować.